Ostatnio natrafiłem na film, gdzie gość grał w niby zwykłą grę w Robloxie, ale okazało się, że jest to bardzo dziwna gra, w której dzieją się co chwilę bardzo dziwne rzeczy. Oglądaj do końca, by dowiedzieć się, czy na pewno udało mi się przejść tą grę. Mamy Tycoon, który pozornie niby wygląda normalnie, ale jeżeli będziecie oglądać do końca, to dowiecie się, że nie jest normalny. Mamy tu gościa i co? Bierzemy dropera darmowego i wypada nam sianko. No to możemy pozwiedzać mapę na przykład w tym czasie, bo zobaczmy, co tu mamy. Patrzcie, Jezus Maria, czemu jest tak pcha? Tu mamy jakiegoś chłopa. No dobra, skaczemy do niego. Oj, nie trafiłem sobie niestety, widzowie. Ciekawe, co się kryje, jak to przejdę. Co jest? Nie no, oni sobie jakieś jaja ze mnie robią, przecież ja skaczę na zielony. Chyba że po czerwony mam chodzić, poczekajcie. Dobra, oni trolują. No to co, zbudujmy coś, co oni tutaj chcą. Office floor. Oj, możemy zupgrade'ować zaraz sobie. No to sobie zupgrade'ujmy w takim razie. Może da się jeszcze inne tycoony dokupić? Zaraz zobaczymy. A, nie da się chyba. Idźmy w drugą stronę, może coś tam będzie ciekawego dla nas, widzowie. Okej, nic tu nie ma. Ty, patrzcie, udało mi się. Nie. Na samym końcu się musiałem wywalić. Idę tutaj. Dobra, ulepszmy sobie, co tutaj jest. Dropper za 500, no to poczekajmy. Mailbox, pick, by floor. Ja coś wiem, widzowie. To nie jest normalny dom. Right wall, pick. O, tam jest backdoor za 50, pyk. <laughs> Backdoor ten. To nie ten backdoor, co myślicie. Już no prawie skończyliśmy grę. To co, jedziemy, okno budujemy. Pyk. O, patrzcie, jaka liczba po prawo. Boże święty, widzowie. To chyba coś znaczy. To nie, na pewno nie jest przypadek, mówię wam. Udało się, widzowie. Nie, umarłem. Aha, tak, ale dostałem siano. Ale zobaczcie, mam osiągnięcie. Pierwsze osiągnięcie w tej grze dostałem. Podejrzany jest dla mnie ten gościu. Ja myślę, że on coś tu kryje. Kto ma w swoim mieszkaniu dropery, które dają pieniądze? Jak macie takie coś, to napiszcie w komentarzu. Mamy, widzowie, sianko i co? Kupiłem to i mamy skończony dom chyba. Patrz, complete the obby. I co? Koniec? Co? Teraz to? No i umarłem. A to był complete, a nie. Czemu mam do kupienia teraz tutaj coś? Podejrzane, powiem wam tak. Podejrzane to jest leciutko. Może ten gościu się zmienił, witam. A coś w domku się zmieniło? Odkąd mnie wrzuciło gdzieś tu? Okej, no tak samo wygląda domek. Nic się chyba nie zmieniło. No i co teraz? Mamy dach. O matko, widzowie, ile rzeczy tu dodano. Dropery kolejne. To sobie troszkę poczekamy. Łóżko za 4 koła. Ja nie chcę tego kupować, co tu jest. Jaki sens ma ten tycoon? <laughs> I tu jest tycoon na jedną osobę, widzowie, więc to jest podejrzane. Dobra, widzowie, mamy tysiaczka. Żeby wejść, muszę kupić to. No nie, no. Dropper 3, pyk.
I jak to teraz idzie? No i super. Pa. Lusterko. Hej, lustra mi nie widać, patrzcie. Nie odbijam się. A co to za lustro? Bo to jest jakiś czat, co mogę zrobić? Hello. Jezus, czemu ja piszę i nic nie ma? Dobra, ile jak tam sianko leci teraz? 6 stówek, ty. Widzowie. On miał głowę przed chwilą, a teraz nie ma. Powiem wam tak, to jest lekko przerażające, patrzcie. Tu nie ma głowy, tam wszyscy mają. A on nagle stracił głowę. Przepraszam kolego, czy coś ci się stało? O! 5 za 5 stów jego głowę. Buy upgrade 2? Ej, nie, nie, ja jestem chyba jakiś innej krainie. Widzowie, byliśmy tam przed chwilą i ja mówiłem, że nic nie ma. Więc sprawdziłem to i nic tam nie było. Nie było tego chyba. Chyba że ja już nie wiem. Okej, powiem wam tak. Zaczyna się... Widzowie, nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść stąd, widzowie, co się tu dzieje? Get out of the house. O matko jedyna. Nie da się wyjść stąd, widzowie. Co się tu dzieje? Czemu miażdży... Ta gra się zaczyna robić jakaś dziwna, powiem wam. Co to w ogóle było? Jestem przekonany, że tego upgradera nie było, widzowie. Na jakieś, nie wiem, 100 zł. Teraz się da wejść wszędzie? Okej. Okej, już się normalnie da iść. Fajnie. Ciekawe, co tu jeszcze mnie czeka. Może coś u tego kolegi się zmieniło, zobaczmy. Witam cię znowu. Jakieś nowości u ciebie, gościu? O Jezus, ale żebym zrobił. Kolejny item możemy kupić, widzowie, ale nie wiem co jeszcze. Nie, widzowie, tu jest jakiś podstęp, mówię wam, patrzcie. Dropper 4. Przed chwilą tego nie było. Teraz się pojawiło. Oni próbują mnie o chyba w jakąś inną rzeczywistość wrzucić, bo to jest... Ja nie wiem, czy ten gościu nie jest winny temu, co się dzieje, ale dobra, mamy dwa koła. Kupimy ten dropper i zobaczymy, czy coś się stanie wtedy. Jest dropper. Dropper 5 normalnie mamy, dobra. Da się wyjść z bazy? Okej, da się. Co to jest za dźwięk?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Jakieś dziwne dźwięki się tu wydają. Widzowie, co się tu dzieje? Ja się czuję jak jakąś iluzji, jakiejś iluzji bioptycznej, nie wiem, patrzcie. Zabudował mnie... Co się tu dzieje w ogóle? Może to przez to, że to robiłem. Czekajcie sobie, może to jest jakiś trik, mówię wam. To się zwiększa cały czas, patrzcie. To zaraz będzie w niebie chyba. Ja sobie poczekam na ulepszenie dropera i zobaczymy, co dalej. Mamy 3000 na to. I patrzcie, to dalej idzie do góry. Kupimy ten dropper 5, ale znam się bać tej gry, powiem wam tak. Nie wiem, co tu mnie jeszcze może spotkać. Patrzcie, nie ma dropera 6, nic nie ma. Jeżeli teraz się znowu coś zrespi, to nie tak, że ja jestem jakiś nienormalny. Czemu się tak jasno zrobiło nagle w tej grze? O, o. Zobaczcie, zniknęło. Weźmy sobie, kupmy telefon, tu jest. Ulala. Ale telefon, widzowie, powiem wam, elegancki jest. Okej, a drzewo?
No, drzewo jak drzewo wygląda. To mam na przykład jakieś do malowania kupiłem, okej. O, jaki obraz, widzowie. Patrzcie normalnie, co jest. O, komputer za 6000, widzowie, jest do kupienia. Zobaczymy, czy ten komputer coś nagle zmieni w tej grze. Uwaga, uwaga. Uuu, patrzcie, widzowie. Windows XP. Da się coś kliknąć tutaj na przykład. Halo, dzień dobry. Uuu, patrzcie, tutaj jest ten. Ja miałem jakiegoś takiego antywirusa. To było, widzowie. Słyszałem jakiś dźwięk. Okej. Coś tu może jest w mojej bazie. Łysy gość jest cały czas. Telefon z rowerem albo motorem jakimś jest. Co tu można kupić? Tutaj, o, coś kupiłem przez przypadek. Pyk, piekarniczek mamy. Telewizor, zobaczmy. Jezus. Telewizja, Roblox News. Jezus, mózgi mi zombie chcą zjeść. Bloxmart, o proszę. Ech, ja nie chciałem chyba widzieć tych reklam, dobra. Bum. Mam wszystko. O, misiu. Cześć. No, wszystko. Halo, gro. Day's over. Time to go to bed. To idę. Co się stało? Halo, gra. Halo. Widzowie, chyba moja postać. Okej, chyba przespałem noc. I to tyle, widzowie, z tej gry. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich gier w Robloxie i zostawcie fajną aktywność i pozdro.